Hejka kochani, dzisiaj wam pokażę aż trzy slajmy. Jest to taki slime z Biedronki, galaretkowaty. O taki. A na końcu wam pokażę pastę Furbę i takiego ze sklepiku szkolnego. Jest to taki slime, jest tam bardzo fajny, galaretkowaty. I można go rozciapciwać. Urwiłem sobie taki mały kawałeczek. To jest bardzo fajny. Bardzo mi się podoba. Nie jest on zbyt rozciągliwy, więc... Ale jest ogólnie bardzo ładny, fajny. No i galaretkowaty jak woda. A więc teraz ja już nie mogę się tego Pierdzi glut. Ja już nie mogę się tego najbardziej doczekać, żeby pokazać pastę Furbę i tego drugiego gluta. A więc to jest drugi glut. To drugi slime, pasta Furba. Nie wiem, czy to w ogóle mam nazwać slime'em, bo to jest taki... Tak wygląda. Długo się... O, trochę nie bawiłam. Ale o, jest fajny, taki mega rozciągliwy, że aż pęka pupa. O nie! Przykleił mi się do spodni. Mój spodni. Slime jest taki mega super, jest trochę zbity. Czyli tak znaczy twardy, ale jak się go rozciąga, jest taki mięciutki jak... Nie wiem co. Jest mięciutki jak materac. Ojejku. I jeszcze bardziej rwiemy. Ten slime jest taki rozciągliwy, że nie mogę go porwać. Wreszcie. Ale tyle zmarnowałam. Jak dodacie do tego chyba gorącej wody, to on zmieni wam kolor naprawdę na niebiesko. No ja mam fioletowy, to mi na niebiesko, a jakby zrobić z czegoś innego, no to będzie na jakiś inny kolor. Nie wiem. Tak zwany ten slime jest bardzo fajny. Nie wiem, czy to jest slime, czy bardziej to nazwać taką... No nie jest to plastelina, bo plastelina się nie rozciąga. Piszę na tym pasta Furba. Nie wiem, o co w tym chodzi, mogę to przetłumaczyć, ale nie wiem, co to w ogóle znaczy pasta Furba. Nie wiem, czy to jest w ogóle po angielsku, czy to po rumuńsku, czy to po jakim tam pasta Furba. Jakieś dziwna nazwa. Ale na pewno ten slime jest bardzo fajny. Polecam wam go kupić. Ja go kupiłam wtedy w kiosku. U mnie kosztował on 12 zł. Napiszcie w komentarzach, ile u was taki kosztuje slime, bo on jest bardzo fajny.
A, i tego galaretkowego, tego Zuru Osh, tego galaretkowego, to można go kupić w Biedronce za 20 zł. Ten slime jest ogólnie bardzo fajny. No. Przedtem był trochę twardszy, ale ja... Jeszcze on bardzo pięknie pachnie. Powąchajcie. Jest bardzo fajny. On był wtedy twardniejszy, ale ja do niego dodałam lakier do paznokci z Numsów. Nawet tu go mam przy sobie. O, fajnie się składa. Mam o tym. <laughs> Także ładnie pachnie, ale jak go zmyjecie wodą, to już od razu wam się wszystko zmyje i papa. Ale ja mam jeszcze lakiery Bupu i one się tak szybko nie zmywają. One się odklejają inaczej. A teraz wam pokażę ostatniego slime'a ze sklepiku, czyli tego. I on ma tyle kulek, że nie wiem, czy go w ogóle widać. Nie, że widać go, tylko że... O, jest tyle kulek, aż tyle. I bardzo dużo slime. Jak wam... U mnie on jest w szkolnym sklepiku za 2,50. Jak u was też, to dajcie znać, bo u mnie w sklepiku to są różne rzeczy. Są różne squishy, są slimy, takie rzeczy dla nas, no. Ja chyba pójdę dodać do tego slime'a wody, bo on jest... Wcale się nie chce rozciągać. Pamiętajcie, że jak macie takiego slime'a i dacie do niego wodę, to on na początku będzie się trochę lepił. Ale można go także odstawić, można go trochę w rękach pougniatać, jak kto chce. No. O, teraz to się rozciąga świetnie. Na razie będzie się trochę lepił, ale możecie odstawić go. Ja trochę go tam pogniotłam i później go odstawiłam i było dobrze. Zobaczcie. Bardzo fajne odgłosy wydaje. Mogłabym to nazwać trochę crunchy slime'em, bo jest on bardzo dużo ma ilość kuleczek, wydaje bardzo fajne odgłosy takie.
Ojejku, super. To jest mój ulubiony slime. I mam zamiar kupić takich więcej. W sklepiku są po 2,50 u mnie w sklepiku. Jak u Was także są takie różne slajmy, squishy, gniotki i w ogóle, to napiszcie komentarze. I ten slime jest bardzo fajny. Dużo ma kuleczek. On się tak fajnie rozciąga. Że on się nie rozciąga tak ten, tylko tak jakby był taki zrobiony ze sztucznego śniegu, czyli slime, cloud slime, o. Ten ze śniegiem to jest cloud slime. On ma tyle kuleczek, jak się one z niego na szczęście dużo nie wypadają. Trochę wypadają, bo będą, ale na pewno nie dużo. Bardzo fajna, duża rozciągliwość. Dużo osób mówi u mnie w szkole, ojej, a co to jest piankolina? I w ogóle ja mówię, że nie, to jest taki slime, crunchy slime. Właśnie tak jak powiedziałam, że to jest taki crunchy slime. To nie jest piankolina, bo piankolina... Nigdy nie miałam piankoliny, więc nie wiem, czy ona się rozciąga, czy nie. Czy może ma taką samą konsystencję jak mój slime. Napiszcie mi w komentarzach. To się dowiem. <laughs> Będę mądrzejsza. Ja na serio nigdy nie miałam piankoliny. Dobra, chowamy gluta. Bo już film trwa się... Nie wiem, chyba 8 minut trwa. Tak, już 8 minut. Już to jest trochę za dużo. Dobra, no to żegnam Was. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, wciskajcie dzwoneczek, żeby być ze mną na bieżąco. Świat Oli. I żegnam Was do następnego odcinka. Pa, pa!